W środę jedenastego listopada odwiedziliśmy Centrum Przyrodnicze, gdzie po raz kolejny odbyło się spotkanie z cyklu Zoom na naukę. Tym razem tematem były superwulkany, ich historia, mechanizmy działania oraz potencjalny wpływ na życie na Ziemi.
To jest taki cykl, który w sumie jest adresowany do osób, które już mają jakieś podstawy wiedzy przyrodniczej i tematy są bardzo zróżnicowane. Dzisiaj będziemy opowiadać o superwulkanach i tę prezentację połączoną z filmami przedstawi nasza specjalistka, geolog Natalia Pietrus-Czekałowska. Natomiast wcześniejsze spotkania były równie ciekawe i te spotkania były prowadzone przez pana doktora Grzegorza Słowika z Uniwersytetu Zielonogórskiego i opowiadał między innymi o promieniowaniu, opowiadał też o życiu w kosmosie. A zaczęliśmy ten cykl od takiego prowokacyjnego tytułu Po co komu nauka? No i tutaj staramy się właśnie pokazać, po co ta nauka i dlaczego warto się interesować różnymi dziedzinami nauki.
A czym są w sumie te superwulkany? Czym one się różnią od tych zwykłych?
Różnią się tym, że ich eksplozja jest naprawdę olbrzymia oraz to, co się z nich wydobywa, jest naprawdę sporo większe od tego, co wydobywa się z takich zwykłych wulkanów, jeśli chodzi o sam materiał i piroklastyczny oraz o taki słup, który później się pojawia nad wulkanem, jest naprawdę dużo, dużo bardziej okazały.
A gdzie możemy spotkać takie superwulkany?
Superwulkany bardzo, bardzo dawno temu nie wybuchały, ale jednymi z superwulkanów są chociażby kaldera w Yellowstone, wulkan Toba oraz kaldera pod jeziorem Taupo.
A jak wyglądają te wulkany u nas w Polsce? Bo pani powiedziała, że u nas w Polsce też były kiedyś wulkany lub są.
Jest ich bardzo dużo na Dolnym Śląsku. Tam jest w ogóle kraina wygasłych wulkanów. Są to wulkany, które już się nie obudzą, prawie na sto procent. Można się na nie powspinać i po prostu można je popodziwiać.
Spotkanie było konkretną dawką wiedzy i solidną porcją naukowych ciekawostek. To był wieczór pełen faktów, inspirujących przykładów i odpowiedzi na pytania, które naprawdę pobudzają wyobraźnię.